No widać, że już się otworzyła ścieżka po zewnętrznej i, i tam się można będzie ewentualnie przy przegranym starcie szukać swojego szczęścia, nie? Także mi się wydaje, że dzisiejszy tor e, pozwoli na walkę poza startem. Rozmawialiśmy, analizowaliśmy gorąco po meczu, też potem na zimno, że tak powiem. E, e, tak, tak, jak najbardziej e, byli z naszej strony uwagi jakieś, czy uwagi w naszą stronę od, od sztabu, czy, czy od osób funkcyjnych, także, także mam nadzieję, że wnioski są wyciągnięte.
Um, good starts. Uh, yeah, pretty much like good start.
Brakuje mi przede wszystkim dobrych startów, ale nie mogę tutaj posłużyć się żadną wymówką, jeżeli chodzi o ustawienie sprzętu, bo też nie o to chodzi. Byłem na próbie toru, powinienem mieć te starty dobrze dopasowane, ale niestety tak nie jest i z tym mam e, duże problemy rzeczywiście w tym momencie. Dzisiaj Niki jeździ dość dziwnie, normalnie w trakcie sezonu przecież już powinien się przyzwyczaić do tego, jak on jeździ. Faktycznie Niki był dość przewidywalny, jeżeli możemy tak to ująć, ale niestety dzisiaj akurat te linie, które on obiera, są dość dziwne. Rohan wjeżdża w wiraż, wydaje mu się, że Niki pojedzie konkretną ścieżką, potem okazuje się nagle, że Niki w środku wirażu staje i jednak tę ścieżkę zmienia, ale nie może narzekać, bo to Niki jest z przodu i Niki obiera tę ścieżkę, która jest dla niego najlepsza, a Rohan po prostu musi niestety go śledzić.
Trochę trudne było, jak pojechałem aż w drugiej serii, także ten torek był trochę inaczej niż myślałem. Po pierwszym biegu zrobiliśmy trochę coś z ustawieniem i od tej doby jsme nic już nie robili. Ten torek w Gorzowie się mi bardzo podoba, jest taki techniczny, trochę przyjemny też. Także mnie bardzo pasuje ten torek, lubię tutaj się ścigać. Dużo, dużo, dużo okrążeń już tutaj najechałem, także trochę wiem, co zrobić z motorem. Ale jak mówiłem, ten torek jest fajny, tutaj lubię go.
Po pierwsze to gratuluję drużynie z Gorzowa Wielkopolskiego, bo naprawdę pokazała klasę. Z czym końcę, kończę. No jedziemy do Rybnika, trzeba to wszystko jakoś przemyśleć, przeanalizować. No generalnie czuję się jak zbity pies. Nie wyszło to tak, jak miało wyjść.